To jest niebezpieczny produkt?
Ja myślę, że przede wszystkim należy rozmawiać i przedstawić argumenty zarówno za, jak i przeciw stosowaniu GMO na szerszą skalę, czyli mówimy o uprawach, nie koniecznie tylko o badaniach laboratoryjnych, bo co do tego jesteśmy zgodni, że takie badania muszą być prowadzone. Natomiast jest za mało dyskusji, za mało debaty społecznej i za mało wiedzy na temat skutków wprowadzania właśnie upraw GMO na naszych polach. I aby podjąć odpowiednią decyzję w Sejmie, aby podjąć decyzję nad nowelizacją ustawy, która właśnie wprowadza możliwość obrotu zarówno ziarnem modyfikowanych genetycznie roślin, jak i również możliwością prowadzenia takich upraw, należy przede wszystkim mieć wiedzę. I dlatego bardzo ważne będzie wysłuchanie publiczne tych wszystkich środowisk, które mają argumenty przeciwko stosowaniu właśnie GMO na naszych polach, jak również wysłuchanie argumentów ze strony tych osób, które mówią, że to jest dla zdrowia absolutnie bezpieczne. Są pewne dyrektywy unijne, które zobowiązują do stosowania takich czy nie innych przepisów i czy dany kraj się dostosuje do nich, czy nie, to jest jakby wewnętrzna sprawa.
Jakie jest Pani
Mogą być to oczywiście również sankcje finansowe, jednak część krajów podjęła to ryzyko i nie chce produktów GMO na swoich terenach. I są to takie znaczące kraje jak Niemcy, Francja, Wielka Brytania. Jest 9 krajów, które nie chcą, które wprowadziły zakaz właśnie uprawy roślin GMO na terenie swoich krajów i właściwie do tej pory nie ma sankcji finansowych, więc może należałoby skorzystać z tego przykładu.
Nie wszystkie zapisy, które są w tej ustawie, podobają się nam. Uważamy, że jest dosyć niebezpieczna dla nas, rolników, konsumentów, obywateli. Dlatego spotkaliśmy się tu dzisiaj. W ustawie tej zakłada się, że organizmy niemutowane, czyli normalne, tradycyjne uprawy mogą współistnieć z uprawami roślin genetycznie modyfikowanych, a ta po prostu nie ma takiej opcji, nie ma współistnienia organizmów genetycznie modyfikowanych z tradycyjnymi.
Strony gospodarki, ze strony ekonomiki. Ja jako rolnik, który działa w Polsce i sprzeda swoje produkty, które tu są produkowane, ja boję się, że te do tej pory dobrze ocenione produkty rolnicze z Polski, bo są naturalne, często jak w naszym przypadku też ekologicznie, tracą oczywiście swoją wartość, bo w kraju i w regionie, gdzie GMO będzie prowadzone, no, tam już nie można produkować ekologiczny towar, czyli już niejakościowy.
Samemu zainteresować się tym tematem, to już byłby pierwszy krok do tego, aby uświadomić sobie, czy GMO jest niebezpieczne, czy nie. I w tej nieświadomości tkwi niebezpieczeństwo z mojej strony, myślę.
No ja myślę, już ludzka logika mówi, że oczywiście te koncerny, które produkują te materiały GMO, oni mają o wiele więcej możliwości kapitalowe i w związku z tym oczywiście mogą korzystać z tego lobby. A przeciwnicy, oni są w wiele organizacjach, tak? I oni muszą najpierw zrzeszyć się i muszą zbierać się, aby temu coś przedstawić, tak? Zdrowa żywność, made in Poland, jak na razie to ma dobre imię w Europie, a jest dopiero w rozwoju, tak? To ja myślę, za 10 lat dopiero jesteśmy na tym miejscu, że naprawdę dużo produktów stąd możemy eksportować do Europy, a niezdrowe Europa nie potrzebuje, tak? Sami produkują, tak? Mogliśmy korzystać z tego, że tu naprawdę przez kilkadziesiąt lat nie byli tyle nawozy dane do ziemi, jak w innych krajach i z tego teraz można korzystać, tak? Ale jeśli będzie prowadzone GMO, to, no to już tego nic nie będzie, tak? To już dobra polska gęś zostanie już w Polsce, tak?
Jest takie powiedzenie, że modyfikacja genetyczna właściwie jest tak stara jak cywilizacja. To znaczy pies domowy, który pod mieszkaniem, pod domem biega, no jest, że tak powiem, mutantem wilka czy jakiegoś dzikiego psa. To wszystko wiadomo, że przez tysiąclecia tak przebiegało. Natomiast to, co się odbywa na poziomie genetyki, czyli tych sztucznych zabiegów, no jest igraniem z naturą, że tak powiem, rzucanie wyzwań naturze, a to się skończyć może bardzo różnie. Jak długo nie mamy pewności, jakie są prawdziwe skutki, a nie możemy ich mieć, bo te badania trwają no, w najlepszym wypadku od kilkunastu lat, więc nie umiemy powiedzieć, co to oznacza dla organizmu ludzkiego, no tośmy powinni trzymać się zasady tej przezorności. To jest zresztą obrona polskiej racji stanu i polskiej ogromnej szansy, jaką jest ciągle niezanieczyszczone, że tak powiem, areały rolne. Nam tego Zachód zazdrości, więc tego nie wolno zniszczyć.
Genów, te właśnie organizmy transgeniczne są z pożytkiem wykorzystywane na przykład w medycynie, prawda? Tak samo przenoszenie odbywało się w naturze. Mówiliśmy dzisiaj o profesorze Pieniążku, który nowe gatunki jabłek, ale odbywało się to wszystko w ramach gatunków. W tej chwili to, co jest niebezpieczne, to jest przenoszenie na przykład białek zwierzęcych do białek roślinnych. I tutaj, jeśli chodzi o argumenty, one są dosyć jednoznaczne, że jest to po prostu duże ryzyko. Niebezpieczeństwo tego zapisu nowego polegałoby na tym, że chce się obok upraw tradycyjnych mieć również uprawy Genetycznie modyfikowane, co oczywiście powoduje, że będzie przenoszenie, będzie powszechne zanieczyszczenie. Te organizmy wprowadzone później jako żywność dla ludzi może powodować negatywne skutki nie tylko w ramach tego pokolenia, ale również dla przyszłych pokoleń, co jest sprzeczne z zasadą zrównoważonego rozwoju, która mówi o tym, że mamy dbać o jakość życia nie tylko obecnego pokolenia, ale przyszłych pokoleń. W tej chwili w obrocie handlowym są produkty, które nie mają oznaczone, czy produkt posiada te geny transgeniczne, czy nie. I to jest absolutne przekreślenie praw konsumenckich, że nie mam wyboru, że kupuję produkt, mimo że nie chcę kupować produktu modyfikowanego, a nie ma tam oznaczenia. Na przykład w ustawie w tej chwili, w tych nowych zapisach ma to być po prostu bardzo konsekwentnie egzekwowane. Mamy jako konsumenci, jako obywatele mieć prawo wyboru. To obecna sytuacja jest po prostu nie do zaakceptowania i to wymaga zmiany. To jest ten plus. Minus to jest to, że mimo że się, tak już o tym dzisiaj mówiliśmy, wiele krajów europejskich wprowadziło zakaz kukurydzy modyfikowanej genetycznie, natomiast Polska chce znowu, jak to Polak uczy się po szkodzie, prawda? Dopiero zrobimy coś, a później przyjdzie refleksja, że niepotrzebnie to zrobiliśmy, bo nie grożą nam żadne kary Unii Europejskiej, jeżeli to zrobimy, bo 7 krajów już to zrobiło.